Zgadnijmy, gdzie jedziemy. Gdzie ja jadę, ale wy też pojedziecie ze mną, bo będę wam nagrywała filmy, więc pojedziemy razem. Tak jakby, prawie razem. Zgadnijcie, po moim ubiorze. Gdzie jedziemy? Bo ubrałam się specjalnie tak dla was, żebyście mogli, wiecie, zgadnąć. Pobawmy się. Napiszcie w komentarzu. Nie chcecie? Okej. Grecja. Grecja, Ateny, dokładnie. Destynacja to Ateny. Gdzie jedziemy? Do kogo? Ada, Alice. Przez chyba cztery dni będę mieszkała u Ady, przez dwa dni będę mieszkała u Alice. To są osoby, które poznałam w moim mieście, bo przyjechały tutaj na Erasmusa. Ja chodzę na te takie debaty, wiecie, zagraniczne i poznałyśmy się tutaj. Rozmawiałyśmy po angielsku, pokracznie, ale się udało. To jest dla Was motywacja. Nawet jeżeli nie potraficie, próbujcie. Złapałyśmy tak świetny kontakt i pamiętam, że mówiłyśmy wtedy sobie, że o, musisz pojechać do Grecji, ty jesteś taka nasza. Ona tak mówiła, znaczy w sumie, nie, że się chwalę, nie, że się chwalę, no nie, okej. Ale tak, przepraszam, cicho, cicho, cicho. Ja mówiłam, tak, no muszę pojechać, gdybym tylko wiedziała, że za miesiąc już będę wiedziała, że jadę do Grecji. To niesamowite. Ja byłam w sześcioletnim związku. Kiedy ja byłam w tym związku, i to nie tak, że to było toksyczne, po prostu sześć lat będąc z kimś w związku, zaczynasz uzależniać się od tej osoby tak bardzo, że trochę zatracasz siebie, jeżeli, jeżeli nie potraficie tego gdzieś tam a, wyrównać, gdzieś tam tego, wiecie, pracować nad tym, żeby być osobnymi jednostkami, szczególnie kiedy ja weszłam w związek, kiedy miałam czternaście lat, więc wtedy tak nie myśleliśmy o tym w sumie, to powoli możesz uzależnić się od tej osoby i tak zatracić trochę takie, takie, takie w ogóle wyobrażenie, jak to by było bez tej osoby. I ja tak miałam i ja po prostu myślałam, że kiedy my byśmy zerwali, to ja bym nie dała rady sobie, nie, nie dała rady sobie w życiu po prostu. Patrzcie teraz na mnie. I ja wiem, że na pewno wiele osób z Was ma taką sytuację. I nawet jeżeli jesteście w zdrowym związku, ja Wam polecam po prostu starać się robić rzeczy osobno, wyjeżdżać za granicę. To jest moim zdaniem najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić. Wyjechać samemu za granicę, żeby zobaczyć, kurczę, dam radę sobie ogarnąć jedzenie, dam radę sobie ogarnąć mieszkanie. Yy, postarać się właśnie samemu to robić, yy, bez pomocy tej drugiej osoby. Tak tro, trochę się uz, u, uniezależnić. Bo to na pewno też poprawi Waszą relację, bo Wy będziecie wtedy ze sobą razem nie dlatego, że jesteście po prostu przywiązani do siebie, tylko że po prostu wybraliście bycie ze sobą, ale samemu też dalibyście sobie radę. Moim zdaniem to jest o wiele lepszy, lepsze podejście do związku i taki, no, bardziej okazywanie miłości tej drugiej osobie, bo to nie jest uzależnienie, przywiązanie, to jest miłość. Ja wybieram, że ja chcę z tobą być, ale ja potrafię sobie poradzić samemu.
Mam nadzieję, że będzie... To jest pierwszy raz, kiedy nagrałam taki film, więc mam nadzieję, że będzie się Wam podobał, ale ja uwielbiam, uwielbiam takie filmy. Spróbujemy spakować się do plecaka. Ja jestem osobą, która się overpackinguje, packinguje. E, zawsze biorę za dużo, zawsze biorę za dużo rzeczy, e, ale uważam, że lepiej za dużo niż za mało, bo jeżeli weźmiesz za mało majtek, ja zawsze biorę, to jest w ogóle canon event, że kobiety biorą na wyjazdy, biorą multum, multum bielizny na wszelki wypadek. I powiedzcie mi proszę, jaki wszelki wypadek? Jakbyśmy, nie wiem, się posikały? Jakbyśmy... Nigdy w życiu nie zdarzyła się, nie zdarzyła się sytuacja, że ja potrzebowałam tych dodatkowych majtek, ale zawsze biorę ich multum, to jest canon event. Ale nie wiem, wydaje mi się, że ze stanikami tak nie jest. Dobra, chwilę, dajcie mi chwilę. Puszczę Wam sekundkę, żeby mi nie zbanowali um, piosenki greckiej, którą odkryłam, bo z Adą robimy teraz playlistę um, na wyjazd do Grecji, żeby później te piosenki kojarzyły nam się ze sobą i z wyjazdem i żebyśmy mogli do, do tego wrócić myślami, kiedy będziemy czuli się, czuły się źle, samotnie. Także pokażę Wam.
Κοκτέιλ θα σε κάνω με παγάκια, θα σε πιω γάλα τη μέσα έξω.
Okej, tyle.
Kolejności prosimy o przygotowanie kart pokładowych oraz otwarcie dokumentów tożsamości na stronie ze zdjęciem.
Nagrałabym coś tutaj, ale znalazłam sobie kompana w mojej podróży. Jest bardzo miły, nosi mi plecak. To jest najlepsze, co możecie zrobić, bo jestem tu pierwszy raz i nie zgubicie się, jesteście razem, we dwójkę. Także znajdźcie sobie, ja znalazłam kompana jadąc autobusem tutaj, bo usłyszałam, że jedzie do Grecji i zaczęłam rozmawiać z nim, że ja też jadę do Grecji i tak jesteśmy tutaj razem i czekamy razem. Tak. I exited, exited. Okej, czemu mówię po angielsku? Wyszłam. To było ciężkie. Dwie osoby zaprowadziły mnie gdzieś indziej. Nie słyszę nic, więc trochę ciężko było się skomunikować, bo nie słyszę. Ja strasznie mam problem z uszami, jak wracam, jak ląduję szczególnie i błonnik mój działa okropnie źle. Eee, ale tak, zaraz będzie Ada, więc pewnie będziemy mówiły tylko po angielsku. Jestem tak wdzięczna, ale Jezu, przepotwornie się stresowałam i byłam zdenerwowana na ludzi, którzy wstają cały czas i myślałam, że przez to umrzemy, ale nie umarliśmy. Oczywiście na koniec klaskali.
Gratulujemy. I nie spałam całą noc i nie będę spała cały dzień i czuję się z tym świetnie. Kupię energetyka, bo na lotnisku kosztuje jedenaście złotych i to jest po prostu <laughs> przesada. Dobra, to tyle. What is my life? What is my life? We are going,
Uh, to Athens.
yes, on the trip uh, to nowhere. We don't have destination.
We will see.
We will see, you will see.
We are going to eat uh, something sweet though.
Yes, because I'm on the detox of uh, sweetness. On, yes, on the detox. So right now I am not. Uh, from this day. Yeah. I'm scared that my heart is going to slow. And wow, and like this from, from this view seems like it's so small, and I think there there are most uh, like um, wealthy people living there.
Mm.
Small train.
This?
This red small train.
Ah, it's for a tourist.
Oh, okay. It's so cute.
Yeah.
To jest widok z biblioteki na góry. Jezu. Ada. Na, i widok na Adę.
For Camis uh, theater script.
Whoa. Wow, I love your letters, seriously.
Oh.
Do you see the letters? Widzicie, widzicie litery tutaj? Uh, Ada, uh, you have to say something because it's script.
Oh, yeah. Yeah. <laughs> We are here <laughs> walking <laughs> and having fun.
The most cringe thing you should, you could say. Okay, say it again.
So here in Greece, to represent our country, we, <laughs> we have a, a mascot, a penis.
Okay, the mascot is a big um, penis for, for your f- family, I, I guess, or
Yeah, we have it in a different color and, and sizes.
and it, it, even with, with Greece, uh, yeah. Oh, it's professional.
Oh, and, and this is has and boobs.
Seriously, you don't have anything else to represent?
<laughs> Okay, so <laughs> is this, but you don't have, oh, this is mini.
And <laughs> it's two of one. I mean, yeah. We, we don't judge, we love also mini. Yeah.
Yes, yes. Great, thank you, Ada, for your um, lesson for today.
You're welcome.
Rate uh, from one to ten.
Great. Um, this is quite a lot of chocolate for me, but it feels good.
Yeah. <laughs>
I will give it a seven out of ten.
Okay, for me, it's, it's good with chocolate because I love chocolate. But um, I think the brownie, this base is, is very good, but it could be more uh, buttery, like, yeah, and, and not that hard, because the base is hard.
More thick. Yeah. Oh, so you don't want it to be thick.
No, no, like, yes, uh, and uh, warm, you know?
More soft.
Like warm, yes, yes.
Yeah, you're so right. Yeah, yeah.
Okay, so we will try this and this right now. Try and, and tell.
This is iced tea with pie. It's uh, okay.
<laughs> Okay, wait.
It's okay. Doesn't have strong taste.
Uh, this kind of vibe I have in my room. I, I wanted to have in my room. Uh, byliśmy z Adą, powiem po polsku. Byliśmy z Adą i znalazłyśmy um, rzeczy do malowania i Ada maluje i to po prostu leżało obok kosza. O!
No.
No! <laughs> Fuck. <laughs> I Ada po prostu to zabrała. Wow, wait, the lighting here is bad. This is a uh, purple, yes?
Purple, yeah.
It's great. Whoa.
This one with some Wow.
These are from uh, the Cabaret Malodo is from Portugal, and there is a, a puppet museum there, and it's from uh, a performance that they have made.
This is so nice. It reminds me of the book that I like. Uh, it's Night Circus, and uh, it's in that kind of style also.
Mm. Here because I wanted to have the air condition, and I listened something like in the door, and I'm like, oh, is it outside?
Yeah.
Is it like a thief or something? And I got really paranoid.